Typowa tutaj. Oni tutaj rozkopują to skrzyżowanie co pół roku przez ostatnie 5 lat. Nie wiem, co tu jest grane. Tu jest jakiś coś z wodą jest, czy coś takiego. Te fazy w tych światłach, to tu jest tak paskudna faza na tym skrzyżowaniu. Jedna jest strasznie druga, długa, druga. Zielone jest długie, drugie jest z tego kierunku, drugiego kierunku jest krótkie i ruch jest jak cholera z wszystkich stron. I teraz do tego co pół roku rozwalają wszystko. Ja nie wiem, co oni tam robią. Ale to normalnie już zrobili cały ten kawałek już dawno. Potem minęło pół roku, znowu dziurę wykopali i zaczęli rury wyciągać i wkładać inne. I tak ze trzy razy przez ostatnie 4 lata coś takiego. Ze trzy, trzy, cztery razy. To robi tutaj następny po lewej stronie, tutaj tu była, bawili się z jakąś dziurą chyba z 5 lat. Nie wiem, co tam są jakieś zbiorniki chyba, czy coś. Stacja pomp. Ale no, po prostu nie wiem, etyka jakaś pracy, czy coś takiego nie istnieje. Przypomina mi to stare czasy komuny. Gdziekolwiek nie przyjeżdżasz, tutaj jakieś takie roboty są drogowe czy coś, to pięciu stoi, jeden pracuje. Nie? I jeszcze do tego ten kierownik siedzi w samochodzie, bawi się telefonem. Aha, jeszcze policja oczywiście jest, nie? Bo musi być policja, bo musi być bezpiecznie, nie? I policjant też siedzi w samochodzie cały dzień i gapi się w telefon 100 na godzinę, 100 dolarów na godzinę. Tragikomedia po prostu jest tutaj. Tragikomedia. Jakoś nikt na to nie zwraca uwagi. Nie wiem dlaczego. Kanadyjczycy są tacy dziwacy. Oni, cokolwiek się nie dzieje, cokolwiek rząd nie robi, czy jakieś służby, czy coś, to oni myślą, że tak powinno być, nie? Po prostu. Ludzie tacy jak ja, wychowani za komuny, no nieufnie patrzą na to, co władze robią i czy służby jakieś, czy coś. Nie to, że się kompletnie człowiek jakiś robi anarchistą, ale po prostu wie, że nie ma rzeczy, nie ma ludzi nieomylnych, wie o tym i trzeba po prostu patrzeć na ręce. Ci ludzie zarabiają, oni robią 5 razy mniej niż normalni ludzie, a zarabiają dwa razy więcej średnio, nie? Nie mówiąc o wszystkich ekstrasach jakichś tam. Także, no ale oni dalej myślą, że tak musi być i tyle. I co im powiesz? Jak się cokolwiek im mówi, to po prostu opada im szczęka i szeroko otwierają oczy. <laughs>